Co powiedzielibyście, gdyby świat, jaki widzicie, okazał się dla was tylko 1/4 tego, co możecie zobaczyć? Gdyby ludzie znikali jak gasnąca pochodnia i nikt by nawet tego nie zauważył? Takie spojrzenie na świat rzuca nam Shakugan no Shana. Historia zaczyna się w mieście Misaki, gdzie nasz protagonista Yuji podczas zwykłej przechadzki po mieście ze znajomą wtapia się w naprawdę niezłe bagno. Wszystko dookoła robi się czerwone, a ludzie stają się nieruchomi jak posąg. Mało tego, nagle pojawia się potwór, który wysysa z nic nieświadomych ludzi energię życiową. Kiedy zdezorientowany chłopak jest już blisko śmierci, pojawia się szkarłatnowłosa dziewczyna, która bez problemu radzi sobie z potworem, ratując Yujiego. Tak właśnie ich drogi zeszły się i jednocześnie nasz główny bohater dowiaduje się, że jest tak zwaną pochodnią. Co to oznacza? Ludzie, z których została wyssana energia życiowa, umierają, ale w nich miejsce wyskakują pochodnie, które zachowują się tak samo, mają te same wspomnienia i myślą, jak normalni ludzie. Jedyną różnicą jest to, że pochodnia gaśnie po jakimś czasie i nikt nawet tego nie zauważa. No ale zaraz, dlaczego nasz główny bohater widzi to, czego nie widzą zwykli ludzie? Fakt, że jest pochodnią, niczego nie zmienia. Posiada on w sobie Reiji Maigo, który regeneruje siłę życiową. Nie trudno jest się domyślić, że właśnie to będzie powodem zmiany życia bohatera. Dodatkowo na świecie poza ludźmi istnieją jeszcze dwie inne rasy. Pierwsza to Flame Haze, czyli strażnicy, do których należy Shana. Przed czym bronią ludzi? Przed drugą rasą, to Mogarami, czyli potworami, których jedynym celem życiowym jest jedzenie ludzkiej energii życiowej. Każda Flame Haze ma kontrakt z nazywaną przeze mnie siłą wyższą, jak na przykład Shana, która jest związana kontraktem z bogiem zniszczenia. Mogą oni wymieniać się myślami, rozmawiać ze sobą i tym podobne. Historia jest dość zrozumiała, ale momentami informacje są zbyt szybko podawane i ja osobiście czasami miałem problem ze zrozumieniem pewnych wymian zdań pomiędzy bohaterami. Shakugan no Shana posiada aż 3 sezony. Trudno jest wypowiedzieć się o wszystkich trzech jednocześnie. Może po dość oryginalnym i średnim sezonie pierwszym, drugi jest jeszcze bardziej przegadany i nużący momentami. To właśnie on pokazał mi, że z czasem będzie coraz lepiej. Sezon trzeci to po prostu ciągła akcja i nagła zmiana wszystkiego, co odbywało się w sezonie pierwszym i drugim. Oczywiście pozytywnie. Będziemy przez cały czas częstowani zwrotami akcji i ciągłymi walkami. Nie mówię tu już o trzecim sezonie, lecz o całości. Czasami będziemy mieli do czynienia ze zwykłą akcją, momentami z romansem, ecchi czy też dramatem. Shakugan no Shana to momentami typowe Romeo i Julia w moim odczuciu. Po jakimś czasie byłem tak zdezorientowany, że zacząłem zastanawiać się, która ze stron konfliktu jest tą, która broni świata, a tego już bardziej nie rozwinę, by nie zepsuć wam oczywiście zabawy. To po prostu niewiarygodne, jak bardzo przywiązałem się do bohaterów. Yuji, który z początku jest zwykłą tytułową gumką, z czasem jest coraz bardziej zdecydowany i zdeterminowany. Do tego stopnia, że jest w stanie poświęcić wszystko dla Shany. Ona zaś z początku wydaje się pustą i nieciekawą postacią, lecz to właśnie ona wpłynie na wszystkie wydarzenia w anime. Zresztą postaci jest tylko lepiej. Co musielibyście zobaczyć, by uwierzyć mi na słowo, że występujące tam postacie poboczne to najlepsze i najoryginalniejsze postacie, jakie kiedykolwiek widziałem. Może blondynkę, która zamienia się w fioletowego niedźwiedzia? Szalonego doktorka, którego działania kończą się fiaskiem, a on sam jest słuchany tylko przez jego robota, którego sam stworzył? Czy może w końcu starca, który chodzi sobie swobodnie po mieście, rozmieszczając w nim na oczach wszystkich ludzi żelazne słupy? Taka różnorodność jest rzadkością. Kreska to nie jest coś, co jakoś bardzo wybija się ponad inne, ale jest ona bardzo ładna. Muzyka na pewno zapadnie mi głęboko w pamięć.
Jest tak dobrze wpasowana w akcję, że twórcy idealnie grali moimi uczuciami, dzięki jej pomocy. Kończąc już tą recenzję, Shakugan No Shana dostaje ode mnie ocenę 9 na 10. Zdecydowanie warto zobaczyć. Wszystko mi się spodobało poza trochę nudnym sezonem pierwszym.